Witam serdecznie, bardzo dziękuję za y, takie tłumne przybycie na dzisiejszą uroczystość. Faktycznie dzisiaj y, przypominamy i dwudziestolecie, dwudziestolecie wejścia Polski do Unii Europejskiej, o tych zyskach, o tych korzyściach już powiedział Henryk. Natomiast tak, za chwilę wybory i to, do czego chciałabym zachęcić, to żeby na te wybory pójść. Mamy wspaniałą listę dziesięciu osób z różnych części województwa, żeby wybrać swoich kandydatów, swoje kandydatki. My o swoim programie będziemy dużo mówić w najbliższych dniach. To są rozwiązania, które służą wszystkim nam, zwykłym ludziom, ludziom pracy, bo przy okazji dzisiejszego święta warto nadmienić, że będziemy walczyć o krótszy dzień pracy, będziemy walczyć o rozwiązania, które stoją po stronie pracowników, które pozwalają im godnie żyć, dzielić tę pracę zawodową od życia prywatnego. W wielu miejscach teraz jest oczywiście z tym problem. Walczyć o godne wynagrodzenie, bo to jest to, co najważniejsze po to, żebyśmy mogli z, z dorobku naszej pracy, z owoców naszej pracy też na, na co dzień korzystać. Będziemy dużo mówić o, o tym, o jaką stawkę idzie w tych wyborach, bo to jest kwestia naszego bezpieczeństwa, naszego tu i teraz, naszych też po prostu korzyści jako Polski części Unii Europejskiej. Ten program będziemy Państwu przedstawiać. Ja dziękuję bardzo za zaproszenie i życzę wszystkiego dobrego na najbliższe dni, na majówkę, na to, żeby złapać chwilę oddechu w, w przerwie pewnie od pracy, pewnie część z Państwa też bierze wolne i życzę wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo.